No, witam Was, Anglesey, Walia, latarnia z XVI wieku, czerwona kreska, długość naszej podróży do latarni.
Aj, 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 aj. Idziemy se w ten kraj. Brusz, Brusz, Brusz. Lecimy. Comandero, Cavanareros, lecimy tutaj na półwysep. Później zobaczycie filmik z tego, zdjęcionka. No ale ja mam gruby bęben. Bebzon mam. A teraz sylwetka osy, proszę ja was. I pędzimy tam. Tam se zobaczcie. Tam idziemy tą wyską. Tu za zakręcik. Mamy jakieś 40 minut pedałowania. Tyle. Cavanareros, trzymajcie się, hej.
Czy wy coś słyszycie? Nasz Brusik szczeka.
No i dotarliśmy na to miejsce. Co prawda nie dywany czerwone, ale takie, żeby można było tam dojść. Także do zobaczyska. O, spadło mi. Do zobaczyska na miejscu. Cześć.
Tutaj już dogrywam w studio, gdzie żeście widzieli, jak to tam wieje. Tu sobie lecimy plażą. Tam mamy Morze Irlandzkie dzielące Walię z Irlandią. I udajemy się tam właśnie do, trochę mi ręka chodzi, do tej latarni.
I tak nasz pieseczek się umęczył. Przeszliśmy około 4, może 5 kilometrów. 3 mile, tak? 3 mile. To jest 3 kilometry. No 5 kilometrów przeszli. Non stop.
I piesek padł.
Piesek nie daje rady.
Tutaj mamy pejzażyk taki lekutki i widzicie Brusik po prostu odmówił posłuszeństwa, stanął i nie ruszy dalej. Tak go nogi bolały. Musieliśmy odpoczywać przed dalszą podróżą, dalszym spacerem, że tak powiem. A tu macie taki widok. O, tu był kościół, tu co widać w środku, w centralnym, to był kościół stary z XV wieku. Tam po prawej mamy krzyż chrześcijański, katolicki i tam gdzieś po lewej był jeszcze celtycki, zobaczycie go później.
Tu odpoczywamy. Wielka Macha. My odpoczywamy, ja troszeczkę kręcę. Tam mamy już niedaleko do latarni. Nasz krzyż chrześcijański. Zobaczymy, czy dam radę zobaczyć, znaleźć. O, tu jest wioska, stara wioska rybacka. Tam też będziemy, zajdziemy tam. A krzyż celtycki jest tu po prawej stronie. O, tutaj właśnie jest krzyż celtycki. Tam też podejdziemy do niego i zwiedzimy te ruiny starego kościoła. Będzie to opisane tam później. Także piękna sprawa, piękna wycieczka. Jak macie okazję, to sprawdźcie sobie tą miejscóweczkę, bo naprawdę warto. I udajemy się do latarenki. Jeszcze rzut okiem na okolice. Jak to z tej pozycji wygląda. Tu mamy takie wysepki, skałki. Wiolka zmarznięta, bo tak wieje strasznie. Tu mamy ten nasz krzyż, widać ładne ujęcie. Ładnie się komponuje, ładnie, ładnie wygląda w ogóle, nie? Taki krzyż na skale, nie? A tam w oddali mamy ten celtycki krzyżyk. No i tak to wyglądało z tego miejsca. Teraz przechodzimy już, my są przy samej latarni starej. Widać zresztą, że stara, nie? Skamieniała i tak dalej. Tu mamy wejście do latarni, ale niestety tam nie można wejść. Zamknięte jest, zabite dechami. No jeszcze rzut z góry na okolice. Czyli tam będziemy szli, tam jest jakieś stare działo. Wygląda, że tam jest. Tak to ładnie wychodzi. Trochę tutaj mieszam tą kamerką.
I tu teraz szybki przejazd. To jestem zawodowiec, <laughs> widać co. No i teraz przejdziemy się dookoła, ładnie tego. Rzut z góry, skały. Piękna okolica, naprawdę piękna okolica. Warto przejść. Tam jest niedaleko parking, w sumie my źle zrobili, że my do parkingu nie dojechali, tylko my przeszli przez las. No ale też były uroki w lesie. Fajna, fajna ścieżka, fajna dróżka. Także dla kurażu, dla zdrowia my sobie to pochodzili. I tam mamy dalej w oddali właśnie tą wioskę, do której za chwileczkę pójdziemy. No i zajrzymy może sobie do latarnika, czy go tam widać. A skądże zarośnięte tutaj <laughs> mamy pajęczyną. O, tu te drzwi są zabite dechami, co mówiłem o nich, nie? No i dobra, schodzimy sobie na dół teraz. I powoli pędzimy do tej wioski. To jest nowy dach położony, czyli to na pewno nie jest stare. Tu też mamy, nawet mamy solary w tej wiosce, tu nikt już nie mieszka. To jest tylko dla turystyki zrobione. Tam nie podchodziłem, tam był na pewno jakiś port czy coś w tym stylu. No i tu widzicie solary z XVIII wieku, wróć XVI wieku, tak. No tak to tutaj ludzie mieszkali, rybacy. Jak to było wcześniej. Człowiek by tak czasem się chciał przerzucić w tamte czasy, nie? No, to się przerzucę, ja co tam. No. Oglądam to, proszę ja was, bo już tam byłem, a teraz oglądam, bo dogrywam, to naprawdę miło tam było być. Tu mamy tą armatę starą, nie wiem przed kim oni się bronili, przed kimś na pewno. Tam wcześniej na filmie my byli przecież w tym pałacu tego lorda Pageta. Oto takie domki były. Tam nie można wejść do środka. Wiolka zaglądała przez okno. No ale nic tam nie widać. No pooglądajcie trochę w ciszy.
Tu mamy informację, że tam nie wolno wchodzić. Ten dach na pewno był restaurowany. Tam widać kafelki. Na pewno w XVIII, w XVI wieku tych kafelek na podłodze nie mieli, prawda? No, udajemy się dalej. Tu jest już prywatne. Nie wiem, czy to jest prywatne, czy to jest państwowe całe. Znaczy państwowe jako tego narodu, że tak powiem. Tu jest właśnie ten kościółek, o którym mówiłem. Zaraz tam mamy krzyż z tej pozycji. I sobie spróbujemy wejść tam do środeczka. Zresztą później zobaczycie, jest zdjęcie, tam zrobiłem też kawałeczek tego filmiku. Myślę, że tu było wejście, raczej na pewno tędy było wejście do kościoła. Czyli wchodzimy do kościoła, tak? I tam po prawej na wprost, tu na pewno tam był ołtarz. Tu mamy lewą, prawą nawę. Tak sobie to ja myślę. Tam mamy ten celtycki krzyż, widać było go przez chwileczkę. I idziemy dalej do tego krzyża i zobaczymy zaraz ten cały opis tego miejsca, bo tam jest, o tu zaraz, o piesek już taki zmęczony. A tu mamy widok z góry tego kościoła, narysowali, to tak ładnie było. No tak jak mówię, tu wejście jest ten, lewa, prawa nawa. I to mamy tu cały opis tego wszystkiego, co tam się działo. To było, jak był Henryk VIII, rozdzielił Kościół katolicki na swoje potrzeby. Tu mam ten krzyż celtycki. Nie kręciłem tam, co piszę, bo nawet nie myślałem, żeby to zrobić. Z tej pozycji tak to wygląda i po prawej stronie mamy ten kościółek, tak? A my udajemy się dalej.
Wiola odpoczywa z pieskiem. Naprawdę szkoda mi go, nie umiał już chodzić. On już nie wiedział, co zrobić, żeby nie iść. A to z powrotem nas czekało jeszcze 5 kilometrów do przejścia. Tu robię takie krajobrazowe ujęcie. Proszę, jak mu język chodzi, nie miał. Pił z kałuży wodę i naprawdę był zmęczony. Tu mamy ujęcie takie dookoła. Jeszcze jak to wygląda. Górki. Jak wulkan widać to po prawej stronie. Także za chwileczkę przejdziemy do następnego miejsca. Już będzie nasze ostatnie, to była chrzcielnica. Podejdziemy sobie tam, zobaczymy, w jakim to jest w tym momencie stanie. Chciałbym to widzieć naprawdę, jak to wyglądało, ale niestety już na pewno widzieli tego nie będziemy. No to by było na tyle. I zapraszam do następnych odcinków. Trzymajcie się, hej.
Ten most to ja nie wiem, czy nie z tego pałacu, co my go widzieli.
Może.